Hej! Gdzie się znajduję? Jestem na Majorce. Odpoczywam tutaj dziesięć dni. Przyjechałam tu razem z moimi dwiema koleżankami. Co my tutaj w trójkę robimy? Dużo spacerujemy. Jeździmy na rowerze, pływamy, nurkujemy w okularkach, oglądając pod wodą ryby. Opalamy się, leżąc na plaży. Oglądamy piękne widoki. Chodzimy po górach. Robimy zdjęcia i nagrywamy filmy. Zwiedzamy miasto o nazwie Palma. Gramy w takie paletki z piłeczką. Uczymy się języka hiszpańskiego. Gotujemy jedzenie majorkańskie. A wieczorem oglądamy gwiazdy. Majorka jest piękną wyspą. Tutaj słońce świeci cały czas i całą dobę jest ciepło. Temperatura wynosi około dwadzieścia siedem do trzydziestu stopni, a morze ma kolor turkusowy. Plaże są czyste i piękne, a ludzie mili. Nie można się tu nudzić. Jedzenie jest pyszne. Jestem szczęśliwa, cieszę się i skaczę z radości. Urlop na Majorce jest wspaniały. Pozdrawiam i do zobaczenia w Polsce. Hej!